Jesteśmy na targach Hit Time w Kielcach, podczas których marka Cawo zaprezentowała bardzo dużo nowości. Jedną z nich jest fotelik samochodowy Peu. Piotrze, kilka więcej słów na temat tego fotelika?
E, Wersja, którą mamy tutaj na kontuarku, e, jest akurat wersją Peu Pro, czyli jest to fotel razem z bazą ISOFIX. Można ten fotelik kupić również jako sam fotelik bez mhm. bazy do zastosowania do wpięcia w stelaże wózków marki Cavoe, jak i również w stelaże innych wózków, bo foteliki posiadają wpięcia Maxi Cosi, czyli takie najbardziej popularne. Wracamy do, do, do Peu. Baza jest rotacyjna. Pociągamy sobie tutaj za tasiemkę z tej strony i możemy sobie obrócić fotelik bokiem, czyli otwierając drzwi samochodu mamy wygodny dostęp do fotelika. Pamiętajmy, że kanapy samochodów nie są idealnie płaskie, więc w rzeczywistości ten fotelik będzie stał mniej więcej tak, czyli tutaj mamy poziom. Tego nie widać oczywiście, jak my go postawimy na płasko. Po co taka funkcja, proszę Państwa? No, otwieramy drzwi i wsadzamy dziecko prosto. Nie musimy się gimnastykować, nie musimy dziecka wsadzać bokiem. Funkcja niezwykle ważna w sytuacji, kiedy podróżujemy z dzieckiem w gondolce, podjeżdżamy, czy, czy z siedziskiem podjeżdżamy i przekładamy dziecko do zainstalowanego fotelika w samochodzie. Fotelik posiada taką fajną, regulowaną budkę, mnie się to bardzo podoba.
Wygląda to bardzo estetycznie.
Bardzo estetycznie, można naprawdę fajnie dziecko osłonić, to jest bardzo przydatne, zwłaszcza jak mamy wózek, przepraszam, jak mamy fotelik zamontowany na wózku. Fotelik posiada regulację zagłówka, tylko żeby wyregulować, to pamiętajmy, musimy sobie najpierw poluzować pasy i dopiero teraz mamy możliwość regulacji zagłówka. Zagłówek się reguluje razem z pasami bezpieczeństwa. Napinamy i w tym momencie mamy, mamy, mamy fotelik gotowy do użycia. Nie wiem, czy to kamera jest w stanie uchwycić, ale tutaj pod tym systemem wkładek redukcyjnych mamy taką fajną tkaninę, na tą tkaninę mówi się sandwich. Jest to wentylowana tkanina trzy D, taki, taki plaster miodu. On sprawia, że dziecko nam się tutaj nie spoci, tak jakby to było w przypadku tkaniny, tkaniny gładkiej. Wkładki wykonane są z innej tkaniny, z takiej miękkiej dzianinki, bo wiadomo, maluszek ma bardziej delikatną skórę, przewozimy go w, w miękkich wkładkach. Jak dziecko już jest większe, to, to właśnie po, po zdemontowaniu tych wkładek mamy tutaj tego, tego wentylowanego sandwicha, co na pewno zwiększy komfort podróżowania dziecka.
Nawet podczas dłuższych dystansów, bo czasami takie też się zdarzają.
Naturalnie. Z rzeczy oczywistych jest to fotelik R W F, fotelik Od czterdziestu centymetrów do osiemdziesięciu siedmiu centymetrów I-SIZE. Takie foteliki przewozimy tylko i wyłącznie w kierunku tyłem. Nigdy nie ustawiamy tego fotelika przodem. Zresztą tutaj nawet ta baza uniemożliwia takie ustawienie, ponieważ nam się blokuje, co uważamy za dodatkowy atut. Nie ma ryzyka błędnego ustawienia fotelika i narażenia naszej pociechy na jakieś zbędne niebezpieczeństwo.
Czy ewentualnie sam fotelik można wypiąć, kiedy jest ustawiony bokiem do, do drzwi? Bokiem do drzwi, przodem do drzwi, przepraszam.
A zadałeś dobre pytanie, bo powiem szczerze, nigdy nie próbowałem tego robić. Zaraz spróbujemy. Pewnie nie sądzę, ale tu mamy przyciski służące do wypinania. Wciskamy, a no właśnie, i nie da rady. Czyli możemy go wypiąć tylko, jeśli jest ustawiony w tej właściwej pozycji.
Mhm.
Wciskamy, a nie, przepraszam, bo ja po prostu wcis- wcisnąłem nie ten przycisk. Ten fotelik wypinamy, proszę Państwa, troszeczkę inaczej. Tu, bo te przyciski, które pokazałem, to są przyciski do wypinania fotelika z adapterów, jak, jak mamy fotelik zapięty na wózku. Tutaj właśnie, dobrze, dobrze, że wspomniałeś, bo tutaj trzeba się troszeczkę naszukać. Oczywiście wszystko jest tutaj pokazane fajnie na tych naklejkach, ale dźwignię do wypinania fotelika mamy w tym miejscu. Ja tutaj wciskam taką dźwignię i dopiero teraz może to trochę lepiej widać. Tu mamy dźwignię do wypinania fotela. Wepnijmy fotelik z powrotem w bazę i zobaczymy, czy się złoży w tym ustawieniu bocznym, o które... Przepraszam, czy, czy będziemy w stanie go wypiąć w tym ustawieniu bocznym, o którym mówiłeś?
Mhm.
E, Powiem szczerze, że nie wiem, nie próbowałem, ale wydaje mi się, że konstrukcja tej, tej, tej bazy będzie na to pozwalać.
Będzie na to pozwalać.
Dźwignię mamy teraz lepiej widoczną z tej strony, cyk i fotelik wypięty. No to genialnie, czyli nawet fotelik możemy razem z dzieckiem wpiąć w tym bocznym ustawieniu, co na pewno będzie, będzie bardzo wygodne.
Voila. Wartością dodatnią.
Zabieramy gościa na stelaż.
Tak?
Tutaj mamy już przygotowane Moi X L z, z adapterami. Wpinamy fotelik w tak oto przygotowany wózek. No i mamy, mamy oczywiście standardową opcję przewożenia na foteliku. Budkę możemy złożyć, rączkę możemy złożyć, żeby dziecku tutaj nie przesłaniać widoków. I, i mamy, mamy taki typowy travel system. Co więcej, można wpiąć P U na różne inne wózki. To nie musi być Moi X L, to w ogóle nie musi być wózek marki Cawo. Może to być, może to być jakiś inny model wózka, byle posiadał adaptery z wpięciami Maxi Cosi. Oczywiście zawsze warto to sprawdzić w sklepie, żeby się nie narazić na jakiś, na jakiś zbędny wydatek. Producent Cawo gwarantuje, że, że ten fotelik wpina się do wszystkich ich wózków, na wszystkie dostępne adaptery.
Fotelik samochodowy kawo P U możecie znaleźć na naszej stronie internetowej w w w kropka euro myślnik cart kropka p l, a także na stronie producenta kawo kropka e u. Zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału, a także do polubienia tego filmu. Do zobaczenia w następnym odcinku.